Witam Was, słuchajcie, w kolejnym poradniczku. Tym razem omówimy sobie, znaczy wiecie, poprzednio omawialiśmy i wciąż omawiamy, można powiedzieć, jeszcze dawcę czasu, czyli funkcjonalność pewną z pobierania czasu z serwera N T P za pomocą modułu Wi-Fi, ale dzisiaj, jak widzicie, tytuł poradnika jest nieco inny. R T C. Słuchajcie, bowiem, żeby sobie opowiedzieć o takich tych najbardziej ciekawych ym, sprawach związanych z aktualizacją czasu letniego i zimowego, z tą synchronizacją taką już prawdziwą, żeby to można było sobie synchronizować czas właśnie nie tylko poprzez pobieranie z modułu Wi-Fi, no bo załóżmy, jak zabraknie sieci Wi-Fi, no to co będzie pokazywało czas? No ja zakładam, że mamy pod ręką jakiś układ R T C i właśnie tytuł poradnika dzisiejszego jest troszeczkę taki bardziej uniwersalny. Mówi o tym, że dzisiaj mówimy o czymś innym nieco niż o dawcy czasu. Przygotowujemy sobie podłożę pod kolejny odcinek dawcy y, czasu. Dzisiaj nam może troszkę zejdzie, troszkę nam to wszystko zajmie, ale zapraszam Was, słuchajcie, dzisiaj do takich zabaw z językiem C, z wykorzystywaniem wskaźników. Zobaczycie, dzisiaj pokażę Wam teoretycznie pewne potworkowate konstrukcje, jakby niektórzy początkujący powiedzieli. No ale one tak się mogą wydawać na początek, natomiast spróbujemy ich sobie poużywać w programie. Nieistotne, czy to będzie miało duży sens, warto, żebyśmy na tych przykładach próbowali zrozumieć, o co chodzi, tak? Znaczy, no sens będą miały te przykłady, które dzisiaj omówię. To będzie taka, słuchajcie, takie goto-, współ-, zapraszam Was dzisiaj do wspólnego gotowania, tak? Do przyrządzania potrawy z języka C. Weźmiemy troszkę wskaźników, troszkę, prawda, jakichś tam tablic, stringów, osolimy to jeszcze na koniec znakami ASCII i powstanie nam z tego piękna potrawa. Naprawdę dzisiaj będzie troszkę, troszkę takich, no, no kotlet de volaille <laughs> z języka C. Dobra, już nie przedłużam. Czyli dzisiaj omawiamy sobie i przygotowujemy co? Uwaga teraz, biblioteki jakieś fajne do obsługi układu R T C. Jaki weźmiemy układ? Wiecie, że już popełniłem poradnik o wspaniałym, super dokładnym układzie D S trzydzieści dwa trzydzieści jeden i tam do niego zapraszam. Niemniej jednak dzisiaj sięgam w drugą stronę, z drugą stronę skrajności, bym powiedział, piekieł, czy tfu, to złe słowo. No nie, ja tego nie używam. W drugą stronę, czyli po scalaczka, jak to niektórzy mówią, biednego, bez żadnych możliwości. Ja go nie użyję nigdy, bo on jest zły. Oczywiście nie potraktujcie tego, że ja w dzisiejszym poradniku namawiam was, słuchajcie, lećcie do sklepu i kupujcie te scalaczki. Nie, ale chcę wam pokazać inną rzecz.
Nie narzekajcie na to, co macie pod ręką, bo często ludzie mają taki układ P C F osiem pięć osiem trzy Philipsa, znany, popularny układ R T C, który zresztą jest wbudowany w zestaw A T B. Macie go w tym miejscu, P C F osiem pięć osiem trzy, a ileż razy ja się spotkałem z zarzutami, o, w tym A T B siedzi taki stary scalak, który nie potrafi nawet przechowywać pełnej daty, bo zamiast roku przechowuje tylko wartości od zera do trzech, prawda, bo ma tylko na dwóch bitach, więc tam ciężko zorganizować datę, nie potrafi przestawiać się z czasu letniego na zimowy i tak, a, a, słyszycie? <laughs> Ja powiem wam tak. To są bzdury i dzisiaj sobie udowodnimy, że po to jesteśmy my, słuchajcie, my, czyli ja i wy programiści, i dla nas nie ma problemu, żeby sobie zrobić, żeby ten scalak przechowywał wam, nam pełną datę, czyli cały rok, na przykład dwa tysiące piętnasty, a nie tylko końcówkę, prawda, jak to niektórzy mówią, i to jeszcze dziwną końcówkę, która może się zmieniać od zera do czterech. No niektórzy łapią się za głowę i mówią, co to za w ogóle R T C układ. Słuchajcie, no jest to proste i banalne do zrobienia i dzisiaj wam pokażę to wam, mam nadzieję, że niektórym, że tak powiem, którzy troszkę malkontencą na ten scalak, że naprawdę jest fajny i, i, i powiedzmy, jeszcze raz mówię, nie po to to mówię, żeby zachęcać do jego używania jakoś nadmiernie, nie o to chodzi, tylko po to, żeby po prostu nie marudzić. Jak chcemy, to sobie wszystko oprogramujemy, czyli będziemy mieli po dzisiejszym poradniku i pełną datę w tym scalaku, co więcej, przygotujemy sobie ładne, wygodne biblioteki, które właśnie, jak mają wyglądać? No bo ludzie do obsługi tego scalaka też podchodzą bardzo dziwnie, jak to widać przeważnie od, począwszy od Bascoma, gdzie w tej pętli głównej rzucają w ogóle poleceniami typu i dwa C start, potem wyrzucają adres, potem coś tam, potem odczytują po kolei liczbę, zamieniają je na B C D i to się wszystko mieli, ale już pomijmy Bascoma, ci, którzy przechodzą na język C, bardzo często z tegoż Bascoma robią podobnie. Słuchajcie, przygotujmy sobie, jak zwykle w tym poradniku, w naszych poradnikach, mm, biblioteczkę do takiego układu R T C. Pamiętacie bibliotekę do O L E D ów? Pamiętacie moje biblioteki do Magic L E D ów? Tak jak dzisiaj sobie popełnimy bibliotekę do P C F osiem pięć osiem trzy, to ja daję sobie ręce, sobie ręce obciąć, że po tym poradniku wielu z Was powie, o kurka wodna, no to teraz to ja wiem, jak ja zrobić bibliotekę, jak mam zrobić ja sam sobie bibliotekę do mojego układu, na przykład D S trzynaście zero siedem albo innego podobnego, już nieważne, czy on ma pełny rok, czy nie, ale jaką drogą iść, co to znaczy tworzyć bibliotekę, co to znaczy mieć wygodę obsługi i co to znaczy, teraz uwaga, najważniejsza rzecz, troszkę musi być tego wstępu, i co to znaczy, żeby przygotować w ramach naszej biblioteki jakby tą część odpowiedzialną za kontaktowanie się ze sprzętem, tak, bo oddzielamy tak zwaną warstwę abstrakcji w programowaniu, czyli funkcje ogólne, które mogą działać praktycznie na dowolnej platformie, od funkcji, które są związane ściśle ze sprzętem. I my dzisiaj popełnimy sobie właśnie nie tylko te funkcje związane ze sprzętem, czyli przygotowane do naszego układu R T C, ale również te ogólne, które działają, które będą mogły działać tak naprawdę na dowolnym mikrokontrolerze, niekoniecznie na A V R, bo i na Piku, i na A R M-ie. Co więcej, żeby to przerobić pod innego, pod inny układ R T C, czy na przykład D S trzynaście zero siedem popularny Dallasa, czy też nawet D S trzydzieści dwa trzydzieści jeden ten dokładny, to każdy z Was powie, no kurczę, no teraz, no teraz to to nie jest problem. A więc jak do tego podejść? Słuchajcie, szybciutko najpierw sobie stworzymy nowy projekt. Tutaj ostatnio, pamiętacie, po ostatnim poradniku jakby to się trochę wiąże. Yy, jeszcze raz mówię i dlatego jakby układ o R T C P C F osiem pięć osiem trzy jest wpięty w tok poradników, w cykl poradników o dawcy czasu, ale będzie mógł również występować wśród moich poradników jako całkowicie oddzielny dla wszystkich, którzy chcą zobaczyć, jak się działa z układami R T C ogólnie. Na przykładzie tego najprostszego, żeby potem już nie było mowy, że żadne, że każdy inny R T C to a tamten nie ma jeszcze tego, a z tym jest gorzej to czy siamto. Tak? Z każdym sobie poradzimy. Słuchajcie, z każdym. Od tego poradnika i koniec. A to będzie fajny początek dla naszego, dla, dla naszych dalszych rozważań o o których już wiecie, o których będziemy mówili. Więc mieliśmy poprzednio układ, znaczy projekt dawca czasu, pamiętacie, w main, no zresztą powiem tak, troszeczkę coś tam na, w drugiej kamerze na ekranie L C D widać, ale już niekoniecznie to samo, co było w naszym dawcy czasu, bo pamiętacie, że z poprzedniego poradnika, jak nie, to zachęcam do odcinka piątego o dawcy czasu. Tam zobaczycie, że ten zegarek nam nie chodził co sekundę, tylko jakby odświeżał się co zadaną ilość sekund czy tam minut, prawda? A tymczasem ten zegarek na L C D nam ładnie sobie tyka co sekundę, słuchajcie. Co więcej, widać, że co dziesięć sekund średnio, jak ja sobie tutaj gadam do Was, czy mówię do Was, to ten czas się odświeża. Zresztą zobaczcie, zrestartuję procesor, zobaczcie, specjalnie przy starcie ustawiam jakąś tam datę bzdurną i, i czas. I zobaczycie, że on rzeczywiście się aktualizuje dzięki dawcy czasu, a zegarek chodzi na bazie tego R T C P C F osiem pięć osiem trzy, rozumiecie? To jest taki układ generalnie. Układ znany Wam z Blue Booka chociażby i dlatego też podstaw tego nie będę omawiał, tylko przejdziemy od razu do rzeczy, czyli jeśli masz Blue Booka, jeśli masz Green Booka, polecam dlatego te dwie książki, bo one są fajnym dodatkiem, szczególnie do wszystkich kolejnych moich poradników dalszych, tych y, ciut nawet bardziej zaawansowanych, mniej zaawansowanych, warto mieć pod ręką dwie książki, bo do nich się ciągle odwołuję. Jeśli tu czegoś nie mówię, to znajdziecie to gdzie? W jednej bądź drugiej książce. Zapraszam, warto, bo to przyspieszy nam wszystkim i Wam czas. Słuchajcie, zresztą o czasie ciągle mówimy. Do tego, jak widzicie, a może niedokładnie to widać, Pod, czyli przypomnę, mamy podłączony do procesora L C D, mamy podłączoną jedną diodę, która, którą sobie migamy w przerwaniu na razie. Zaraz zobaczycie, jak będziemy organizowali kod, bo to jest nasz cel, mniej więcej to, co widzimy na L C D-ku. To dzisiaj będziemy chcieli zrobić. Tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, podłączony kabelek od pinu I R Q z calaka P C F osiem pięć osiem trzy do pinu P D dwa mikrokontrolera, no i wpiętego dawcę czasu. Oczywiście te ćwiczenia możecie sobie równie dobrze wykonywać na płytce stykowej z podobnym czy też innym mikrokontrolerem. To nie jest problem i dlatego też mówię o tym, ponieważ ostatnio ktoś, ktoś gdzieś się pojawił na blogu, czy nie pamiętam gdzie, i mówi: o panie Mirosławie, ciekawe, dlaczego pan tylko na tym swoim A T B to pokazuje, a na przykład nie pokaże pan, jak to zrobić na płytce stykowej. No, szanowny panie kolego, bez przesady. Pokazuję to dlatego, żeby zaoszczędzić między innymi twój czas. Tak, bo gdybym miał się z tym dziobać na płytce stykowej, to byś potem powiedział w kolejnym mailu czy w kolejnym wpisie na blogu: o Boże, dlaczego te poradniki Kardasia tyle trwają, ja nie mam siły ich oglądać, nie jestem w stanie poświęcić tyle czasu, Boże. <laughs> Dobra. Nie marudź pan, tak? Jak chcesz, to sobie to spokojnie zrobisz na płytce stykowej. Co, nie potrafisz wypiąć procesora, czy wziąć luzem procesora, wepnąć, we, wepnąć, tfu, wpiąć w płytkę stykową i po, zrobić tych kilka połączeń? No bez przesady, tak? Żebym ja po to teraz musiał się męczyć i wydłużać poradnik na płytce stykowej. Dlatego to robię na zestawie A T B, a zresztą wielu widzów i czytelników coraz bardziej docenia sobie zestawy A T B. Widzą, że to po pierwsze oszczędza czas. A cóż to jest czas, słuchajcie? Czas to pieniądz. Wie o tym wiele osób. Wiele młodych osób może nie do końca, bo im się wydaje, że mają dużo czasu, ale jednak szybko go zaczynają doceniać, szczególnie jak zaczynają wchodzić w życie dorosłe. Ale dobra, dzisiaj nie jest poradnik o filozofii, zresztą już tyle przegadałem, ale myślę, że trzeba było. Przechodzimy zatem do dzieła. Tu, jak mówiłem, przypomniałem nasz poprzedni projekt i w zasadzie, słuchajcie, ja powiem tak, stworzymy sobie nowy projekt. Ym, tylko tu mi się dlaczego... Y, zrobimy, zrobimy sobie nowy projekt, tutaj gdzieś new, tylko to mi wychodzi poza ekran, no ale wierzycie mi, o, aż tutaj sobie kliknę, o, new, teraz mi z kolei w tą stronę wychodzi jeszcze raz, y, new, y, new, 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 new C project, nazwijmy go sobie, oczywiście chodzi nam o ten, tutaj używamy Eclipse Luna, A V R Cross Target Application i nazwijmy go y, dawca czasu dwa. Oczywiście szybciutko sobie Wyłączamy profil debug, o czym przypominam wielu początkującym, którzy zaczynają zabawę, szczególnie z diodami L E D. Wybieramy nasz procesor, za chwilkę sobie wybierzemy finish. Mamy dawcę czasu dwa i do tegoż projektu, słuchajcie, skopiujemy sobie od razu, zobaczcie, jak to się łatwo w Eclipsiku robi. Zaznaczam sobie, trzymając klawisz Ctrl na klawiaturze, Ctrl, zaznaczam L C D, M K U S A R T i main C, ponieważ te pliki chcemy przenieść. Będziemy to wszystko przerabiać i tworzyć nową bibliotekę do P C F, a na jej podstawie wy stworzycie biblioteki do swoich później układów R T C. Klikamy tutaj copy, Ctrl C lub copy, wchodzimy <clears throat> w naszego dawcę czasu dwa i klikamy paste. Widzicie, ładnie nam się to wkleiło, tego main C możemy zamknąć. Teraz przydałoby się zmienić, e, zmienić, słuchajcie, spróbujmy najpierw raz ten projekt skompilować, zobaczymy, czy się kompiluje tak jak poprzedni. Jeśli tak, to starego dawcę, starego daw, starego dawcę czasu zamykamy. Słuchajcie, odpalamy sobie naszego Eclipse Gadgeta, ponieważ będzie nam bardzo tutaj przydatny. Żeby korzystać i żeby tworzyć bibliotekę do układu P C F osiem pięć osiem trzy, a tworzymy ją razem na gorąco, na żywo, to danie przygotowujemy, to co nam będzie potrzebne? No, książka kucharska w postaci noty P D F, o tym nie zapominajcie, bo naprawdę coraz więcej osób na przykład przychodzi na nasze forum i zadają ludzie pytania, nie zaglądając w ogóle do noty. Mi nie chodzi o to, żeby na każde pytanie początkującego odsyłać go do noty aplikacyjnej, no ale na Zeusa, no, no ja was proszę bardzo, no do tej noty jednak trzeba zajrzeć czasem, żeby zobaczyć jakieś podstawowe rzeczy, a jeśli czegoś z niej nie rozumiemy, to chociaż napisać. Słuchajcie, zaglądałem do tej noty na stronę tę i tą, ale nie rozumiem do końca, o co tam chodzi. No chociaż tak zadajcie pytanie, żebym wiedział, że zaglądaliście do tej noty, a nie, że wam się nie chciało nawet jej otworzyć, a potem jak otworzycie, to a, facepalm, tam przecież wszystko jest. E, dobra, e, słuchajcie, mamy, no to ja sobie tutaj... Mm, to okienko mogę już zmniejszyć i teraz em, e, zajmujemy się tylko tym, więc otwórzmy sobie notę. Ja tu ją otworzyłem i zobaczcie, tylko poczekajcie, e, robimy, żeby się nam Eclipse Gadget chował tutaj na dół i chowa się na dół, tylko zobaczę, co on ma w ustawieniach. Dobra. I zobaczcie, tutaj mamy ten układzik. No ja wiem, że niektórzy powiedzą, że dzisiaj nudne będzie, bo tylko o tym R T C. No to rzeczywiście wyłączcie ten telewizor i idźcie sobie na kawę, pograć w piłkę albo coś przyjemniejszego porobić, bo my dzisiaj będziemy sobie, słuchajcie, ćwiczyli fajne programowanie, tak? Nie tylko obsługę tego R T C, ale fajne programowanie, zaznaczam, fajne. Więc sięgamy po notę, patrzymy nie tylko na jego układ elektroniczny, to już możecie sobie wręcz podejrzeć na schemat, zawsze pamiętajcie, zestawu A T B, żeby też nie było nieporozumień, to chwilka, pokażę Wam.
Zawsze sobie można wejść na stronę atnel kropka p l i tutaj jak wejdziemy sobie w dział elektronika, instrukcja zestawu A T B, to spójrzcie, że tutaj nam się zawsze doładuje cały schemat i stąd możemy sobie pobierać, słuchajcie, jak jakiś układ jest podłączony jako wzorzec. Warto, bo to jest sprawdzona konstrukcja, działa i tak dalej. Więc od elektroniki na razie się odsuwamy. Nas interesuje, aby zajrzeć do tego układu, żeby go obsługiwać programowo. Zobaczcie, tutaj jest pierwszy, tutaj mamy lokację w komórek pamięci w tym układzie. Przejdziemy sobie do tegoż widoku, o tutaj. I zobaczcie, jak one się rozkładają. Może jednak ciut zwiększę, chwila. No co jest, gdzie to mam? Tutaj. Plus, zobaczcie. Mamy komórki o adresach zero, jeden, dwa, trzy, cztery do F, czyli od zera do piętnastu, czyli pierwszych szesnaście komórek pamięci tego układu to są rejestry specjalnego przeznaczenia. Pierwszy to jest rejestr konfiguracyjny, którego tak naprawdę nawet nie trzeba ustawiać, żeby ten akurat układ R T C wystartował. Troszeczkę inaczej jest z układem ciut nowszym P C F osiem pięć sześć trzy, ale my się dzisiaj nim zajmujemy. Tam trzeba coś w nim ustawić przy inicjalizacji, żeby układ ruszył. W naszym staruszku P C F-ie nawet nie trzeba nic robić. Potem kolejne komórki to są, słuchajcie, po pierwsze setne sekundy w pierwszej komórce tutaj, w drugiej komórce sekundy, w trzeciej minuty, w czwartej godziny. My z setnych sekund nie będziemy korzystali. A później mamy to, co przeraża wiele osób, czyli jak to? Mamy tutaj year i date, czyli tak naprawdę tutaj jest zapisany na jednym bajcie, jaki jest dzień miesiąca, czyli wiecie, od jednego do trzydziestu jeden, do, do trzydziestu, do dwudziestu ośmiu i tak dalej. I jednocześnie rok? Jak to się może zmieścić? Jak to odczytać? Dlaczego to jest takie pomiziane i skaszanione? Niektórzy mówią, a jakie tam pomiziane i skaszanione? Wystarczy tylko odpowiednio zamaskować. Pamiętajcie, pamiętacie mój poradnik o e, maskowaniu bitów, tam z tym okiem jak walczyłem? Zapraszam Was, obejrzyjcie, bo tamten poradnik też się przyda do tego, co dzisiaj będziemy robili. Jak widzicie, już mogę się odwoływać śmiało do wielu poprzednich materiałów, żebyście mogli przejść taki kurs, taką lekcję ze mną, sięgając po pewne rzeczy, które Wam na dzień dzisiejszy jeszcze brakują. Później mamy, o dziwne, weekday, czyli mamy numerek dnia razem z miesiącem umieszczony w jednym bajcie. Jak to? O co tu chodzi? Numerek dnia, czyli wiecie, od zera do sześciu, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, ponumerkowane są od zera do sześciu, żeby można było przetrzymywać. One się też ładnie zmieniają i mamy miesiąc. Później już są rejestry timera, alarmów, z których ja zwykle nie korzystam, bo wolę alarmy czy timery sobie ustawiać już w mikrokontrolerze, zapisywać je ewentualnie w pamięci E E P R O M mikrokontrolera. I zobaczcie, później od adresu szesnaście tak naprawdę mamy free RAM. Mamy ileś komórek wolnej pamięci. No kurka wodna. Mnie to zawsze dziwi, Dlaczego ludzie mówią, że nie można w tym układzie zapisać pełnego roku? Zobaczcie, skoro mamy możliwość, tu oczywiście się dzieją rzeczy sprzętowo, czyli zwiększają się sekundy, godziny, dni, lata i tak dalej, więc tu nie mamy wpływu, tu nie możemy, że tak powiem, zapisywać swoich jakichś podręcznych rzeczy, ale do pamięci RAM czemu nie? Jeśli układ R T C będzie miał podtrzymanie bateryjne, tak jak to jest w zestawie A T B, za pomocą kondensatora żelowego, słuchajcie, o wysokiej pojemności, na przykład zero przecinek czterdzieści siedem farada, no to, no to wiecie co, to może być zasilanie wyłączone zestawu nawet na kilka dni, a ten scalak będzie sobie dalej tykał. Czyli co? Pamięć RAM również będzie podtrzymywana, można ją wręcz potraktować jako pamięć, słuchajcie, prawie że E E PROM. No wiadomo, że ten kondensator się kiedyś rozładuje, można byłoby dać bateryjkę, no nieistotne. Nam zależy na tym, żeby, wiecie, takie zegarki jak budujemy, żeby one podtrzymywały ten czas y, swój, żeby mogły tykać w środku przez Na, na wypadek jakiegoś braku prądu, nawet dłuższego właśnie, gdyby go nie było nawet cały dzień, to one mają sobie tykać w środku i chodzić, tak? A jak włączymy, to z powrotem y, ładuje się tam bateria, czy akumulatorek, czy kondensator żelowy i mają dalej chodzić. Taka ma być funkcjonalność. I teraz możemy również w tej pamięci zapisać sobie właśnie cały rok, na przykład dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty i tak dalej. Toż to tylko dwie komórki tej pamięci RAM, my ją nawet nie wykorzystamy, nie musimy do tego nawet używać pamięci E E PROM naszego mikrokontrolera. Ktoś powie, no dobra, ale jak mu jednak tego kondensatora zabraknie, no to ten rok nam zniknie. No ja się zapytam inaczej. Panie kochany, jeśli ci ten rok zniknie, to a powiedz mi, a godzina i data ci nie zniknie? A, a no zniknie, odpowiada mi ktoś. Ja mówię, no to co, będziesz musiał ustawić zegarek? No będę musiał. No to co za problem sobie od nowa ten rok ustawić? A no tak, no masz rację. A teraz powiem inaczej. A jeśli mamy dawcę czasu, czyli układ Atnel Wi-Fi, to w ogóle nie będziesz musiał sobie, słuchaj, tego ustawiać, bo Atnel Wi-Fi sam się połączy z siecią, słuchajcie, pobierze czas i wstrzyknie go do naszego układu R T C. Wstrzyknie go za pomocą oczywiście strzykawki atnelowskiej. <laughs> No trochę żartuję, ale to widzicie, u mnie te wszystkie rzeczy się łączą ze sobą. Ja też staram się, prawda, moim widzom wstrzykiwać to, czego się akurat dowiedziałem, bezpośrednio strzykawką do głowy, mózgu. No, tu widzicie takie tam <laughs> sprawy. Dobra, to tak dla rozluźnienia było. Teraz możemy przejść, skoro już tu wiemy pewne rzeczy, do roboty. Co nam, na czym nam będzie zależało w naszej bibliotece? Co my chcemy na razie zrobić? Jeszcze słuchamy chwilkę to, co, to o czym mówię. Zaraz przyjdziemy, ja wiem, że już wszyscy się rwą, że już mają przygotowane te składniki do przygotowania dania. Już każdy by chciał tu ze mną robić to, co na ekranie, ale jeszcze chwileczkę. Najpierw musimy sobie powiedzieć, jak my to widzimy, jaki mamy cel. Nie tylko, że cel mamy to, co jest na wyświetlaczu, bo naprawdę nie wiemy po drodze, co tam jest potrzebne. I dlatego już mówię.
Otóż słuchajcie, nieważne jaki macie R T C, to nie warto się e, dłubać w pętli głównej, czy w jakiejś byle jakiej funkcji, żeby ciągle ten zegarek odczytywać, żeby, to już wiecie, nawet z Bluebooka, warto zrobić sobie to w jakimś przerwaniu i co sekundę go odczytywać. Warto to zrobić, nie warto się bawić w asynchroniczne odczytywanie poprzez tam jakieś nawet timery programowe. Po to układ ma przerwanie, a wiecie, jak niektórzy sobie mówią, a ja nie przewidziałem tego i nie wyprowadziłem pinu int. No ludzie kochani, czy świat zginie przez to, że ty sobie nie wyprowadziłeś? Nie zginie. Ty sobie wyprowadź, weź to nawet kabelkiem zrób, a powiesz, o ja już płytkę mam taką ładną zrobię, a co to, a co to za problem dorobić cross jeszcze? No słuchaj, naprawdę, nie ma co marudzić. Wyprowadzenie int z każdego układu R T C warto doprowadzić do procesora. Bezwzględnie, koniecznie już, bo to przy okazji jest też fajne źródło dla innego rodzaju timerów programowych, o czym sobie też jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać. I teraz słuchajcie, to już wiecie z Bluebooka, jak tam podchodzić do tego programowania i odczytywania tego scalaka, żeby tam w przerwaniu odczytywać z niego dane. Ale teraz w Bluebooku ja nie rozwinąłem tego tematu dalej, a za to myślę, że w poradniku ładnie go można omówić. Otóż ja bym teraz sobie tak chciał hmm, przygotować jakieś fajne zestawy funkcji, które mi się przydadzą do obsługi takiego właśnie e, układu i zegarka. Po pierwsze, warto by było trzymać ten czas w jakiejś nie w oddzielnych zmiennych globalnych typu minuty, sekundy, godziny, rok i tak dalej, i tak dalej, bo potem wszędzie trzeba je ciągać za sobą, pamiętać ich nazwy i tak dalej. Czyż nie lepiej do tego będzie użyć struktury jakiejś fajnej danych? Tak, strukturę sobie powołamy do tego. W ramach tej struktury ja Wam powiem tak, jak wyświetlam sobie czas na takim wyświetlaczu L C D, to być może przydałoby się tam trzymać, oprócz tego, że w tej strukturze będą właśnie godziny, minuty, sekundy jako pojedyncze liczby dziesiętne, już nie zakodowane B C D, bo to, co tu widzicie, te w ramach jednego bajtu te dwie rzeczy, to jest zwykłe kodowanie B C D. To, to też szkoda sobie czasu tutaj tracić, żeby omawiać, co to jest kodowanie B C D, dowiecie się tego z zewnątrz. No, w, w ramach jednej połówki bajtu trzymamy części jednostki sekund na przykład, a w ramach drugiej połówki dziesiątki sekund. Tak samo z godzinami, minutami, dniami, tylko że tam trzeba zamaskować pewne bity, aby się dobrać, o czym jeszcze sobie powiemy. I teraz ja bym chciał, moim celem jest przygotowanie sobie kilku funkcji. Słuchajcie, jak to dobrze przemyśleć, taki algorytm, to wychodzi na to, że mi nie potrzeba w tym programie kombinować, jak to niektórzy piszą, tutaj tam odczyt, tam zamianę, konwersję na B C D. Słuchajcie, naprawdę wystarczą dwie, trzy funkcje na krzyż. Jedna to na przykład taka get time from R T C, tak? Czyli pobierz czas z R T C. W ramach tej funkcji zapisujemy to, co potrzebujemy na poziomie sprzętowym, czyli dostanie się do naszego układu R T C. Jeśli masz inny, to w tej funkcji napiszesz inny, inny układ, tylko wystarczy tą funkcję przerobić, żeby ją dostosować do swojego układu R T C. Za to wpiszesz tą funkcją dane do struktury, która już będzie mogła być używana taka sama przy każdym różnym układzie R T C. Fajne? Podobnie zrobimy z funkcjami do zapisu. Ja bym sobie wymyślił, żeby, no słuchajcie, jak byście wymyślili? A, no pewnie ktoś mówi od razu taką funkcję, żeby zapisywała wszystko, i datę, i czas. W tym przypadku niektórzy mi tam podpowiadają, o, żeby jeszcze zapisywała numer dnia, bo przecież tam też trzeba no, teoretycznie zapisać numer dnia. Ja wam pokażę, że nie trzeba, będzie fajniej, ale to później zdradzę tą specjalną przyprawę magiczną, za pomocą której nie będziemy musieli zapisać numerku dnia, a będziemy go zawsze mieli aktualnego. Fajne, ale to za chwilę. Ja bym powiedział, że jeszcze bym sobie zrobił dwie funkcje dodatkowe, a w zasadzie całkiem podrzędne. Na przykład zapisz czas, zapisz datę, czy tam set time, set date. I to by było w zasadzie wszystko od strony sprzętu. Cała reszta to już właśnie będzie taki uniwersalny program, który będzie można zapuścić prawie na każdym mikrokontrolerze, na każdej rodzinie mikrokontrolerów, posługiwać się tym zegarkiem już do wyświetlania czasu. Aha, mówiłem w tej strukturze, żeby skoro wyświetlam na L C D, to będę potrzebował się posłużyć stringiem, więc te liczby będzie trzeba jakoś poskładać do stringa. A dlaczego tego w tej strukturze od razu nie powołać sobie dwóch stringów? Na przykład string, który będzie mi trzymał ładnie czas i datę, po to, żebym później mógł sobie wyświetlać na ekran. Jeszcze będę mógł sobie porobić ewentualnie różne warianty, gdybym chciał, na przykład short time, long time, czyli na przykład skrócona wersja czasu bez sekund, wydłużona z sekundami. Tak samo short date, long date, czyli na przykład data w takiej postaci, że tam, nie wiem, składająca się tylko z końcówki roku typu na przykład piętnaście, myślnik, czy tam kropka pięć, myślnik jedenaście, albo short date, gdzie będzie nawet cały rok, czyli dwa tysiące piętnaście, miesiąc, dzień, a może być jeszcze inna wersja, jak to wiecie w komputerach bywa, że na przykład rok, myślnik i słownie miesiąc, pięknie, gdyby nam to się mieściło na jakimś naszym większym wyświetlaczu, tak? Z typu styczeń, luty, marzec, kwiecień. Chcielibyśmy również sobie wyświetlać dni i tak dalej, i tak dalej. Ale z tymi dniami to zobaczycie fajną rzecz dzisiaj. Dobra, słuchajcie, okej, no sorry, dzisiaj się skończyło na pogadance tylko na, w tym poradniczku, ale zaraz przechodzimy do następnych. Tymczasem mm, papa, pozdrawiam Was. Jeśli was, wam, y, y, powiedzcie mi przy okazji, jestem bardzo ciekawy, y, ci, którzy obejrzeli to moje na razie gadanie, czy miało sens takie wprowadzenie do tego tematu, czy nie? No też będę wiedział na przyszłość, czy może rzeczywiście pomijać takie wprowadzenie. Mnie się wydaje, że jest potrzebne, ale może się mylę. Spróbuję się dostosować do waszych potrzeb. Uciekam, naprawdę kolejny poradniczek ukaże się dosyć szybko, więc myślę, że będzie fajnie połączyć te dwie rzeczy, żebyście też wiedzieli, co ja robię w tym kolejnym, to wysłuchać warto będzie tego mm, pierwszego, żeby sobie to w głowie uporządkować. Dobra, papa, znikam na razie.